Witajcie ogrodnicy i ogrodniczki. Stoję przy tamaryszku. Wielu urzeka delikatnością i kwiatami, które mimo że drobniutkie, obsypują całe łodygi krzewu. Jest przy tym tak wytworny, że niektórzy podziwiając go w cudzych ogrodach myślą, ale piękny i delikatny krzew, na pewno wymagający, szkoda zachodu. A właśnie nie. I dzisiaj właśnie o tym. Tamaryszek jest ciekawą rośliną nie tylko w czasie kwitnienia. Ma też bardzo oryginalne listki, które w lecie nadają mu lekkości. Najpopularniejsze są trzy odmiany, które niewiele różnią się od siebie. Jedno najważniejsze, co je wyróżnia, to okres kwitnienia, a co się z tym wiąże? Termin przycinania. Są to kwitnący wiosną tamaryszek drobnokwiatowy lub czteropręcikowy oraz tamaryszki pięciopręcikowy i francuski, które kwitną latem. Mógłbym pokusić się o dwa, może trzy wymagania tamaryszka. Przepuszczalna gleba, słoneczne i stałe miejsce. Jeśli w ogrodzie macie jakieś piachy, posadźcie tam właśnie tamaryszka. Jego głęboki system korzeniowy zadba o wodę dla siebie i w ogóle nie trzeba będzie go podlewać. Radzi sobie też z zanieczyszczeniami powietrza. Ten niedługo przekwitnie i będę go za kilka dni przycinał. Dzisiaj mam co innego do zrobienia. Witajcie, te kilka dni troszeczkę nam się przedłużyły i tamaryszek podrósł. Powodem tego była pogoda. Zimne i deszczowe dni są dużym niebezpieczeństwem, że w miejsca cięcia wniknie choroba grzybowa. A my chcemy, żeby nasz tamaryszek był zdrowy. Dlatego tniemy go dopiero dzisiaj. Jak już wcześniej mówiłem, tamaryszki różnią się od siebie terminem kwitnienia, a z tym wiąże się termin przycinania. Ten drobnokwiatowy kwitnie najwcześniej, bo już w kwietniu. I jego trzeba przyciąć po kwitnieniu. Okres kwitnienia tamaryszka francuskiego rozpoczyna się w czerwcu, a pięciopręcikowego w lipcu. Dlatego te obydwa rodzaje przycinamy wczesną wiosną, w marcu, w kwietniu, tak jak aura pozwala. Nieprzycinany tamaryszek słabiej kwitnie, ma mniej liści wewnątrz korony i pokłada się. Jego gałęzie mocno rozchylają się na boki, zabierając coraz to więcej terenu. Komu się nie chce ciąć co rok, może co kilka lat, w zależności od rozwoju rośliny, przeprowadzić cięcie odmładzające polegające na wycięciu części najstarszych pędów. Wtedy sięgamy do podstawy korony i wycinamy te, które za bardzo zagęszczają roślinę lub krzyżują się z innymi gałęziami. A jeśli dobrze się przyjrzycie gałązkom, tamaryszek sam wam podpowie, w którym miejscu należałoby go przyciąć.
Wprawdzie użyłem aż trzech narzędzi, żeby sobie poradzić z tym wielkim krzewem, ale efekt naprawdę fajny. A jeśli chodzi o nawożenie, to nawóz uniwersalny albo do kwitnących, albo taki do róż. Na pewno pomoże w zawiązywaniu pąków kwiatowych i teraz nasz tamaryszek będzie zachwycał przechodniów. Jeśli się podobało, subskrybujcie nasz kanał, kliknijcie w dzwonek, a będziecie na bieżąco. Do zobaczenia. Zimne i deszczowe dni to duże niebezpieczeństwo w nik, w nik. Jak już wcześniej mówiłem. <laughs>
Dobry rap.
Jak
No i polizałem.
Krzt, odejdź.